Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gaz. Łuszczyca. Wiele osób chciałoby się pozbyć tej dolegliwości. Robią wszystko, co jest w ich wiedzy, aby ta dolegliwość ustąpiła. Medycyna akademicka stosuje różnego rodzaju maści, preparaty, ale niestety nie są to skuteczne środki. Po stosowaniu jakiegoś leku jest chwilowa poprawa, a następnie wszystko powraca jeszcze bardziej spotęgowane. Główną przyczyną jest źle pracująca wątroba i cały układ oczyszczania ziemskiego ciała. Brak przepływów energetycznych pomiędzy poszczególnymi centrami energetycznymi powoduje złą pracę poszczególnych organów. Na udrożnienie przepływów energetycznych lekarstwa nie ma. Przywracając połączenie energetyczne wszystkimi centrami i organizm wraca do pełnej sprawności. Wątroba jest organem, który się regeneruje i działając energetycznie na ten organ można przywrócić równowagę energetyczną w tym organie. Przywracając w całym organizmie przepływy energetyczne, wszystkie procesy będą powracały do swojego prawidłowego działania. Wątroba zacznie odtoksyczniać organizm, a układ oczyszczania wydali toksyny na zewnątrz i systematycznie cały organizm będzie oczyszczany. Trzeba pamiętać o życiu zgodnie z 10 przykazaniami i 3 prawami Stwórcy. Problemy, jakie wam się pojawiają, należy je rozwiązywać, a nie pakować do wnętrza waszego ciała. Niezałatwione sprawy powodują blokady energetyczne i organizm nie funkcjonuje na 100%. Wszystko to, co się pojawia na drodze, trzeba przyjąć z pokorą. Daną sprawę załatwić i już jesteście bogaci o kolejne doświadczenia. Życie w prawach Stwórcy to suma doświadczeń, tylko należy z nich wyciągnąć właściwe wnioski. Kierując się rozwojem duchowym, będziecie przechodzić poszczególne szczeble rozwoju i czym wyżej będzie, tym wszystko będzie prostsze do zrealizowania. Najgorszym doradcą jest strach, bo wtedy zawężacie swoje pole widzenia i prosta sprawa urasta do rangi wielkiego problemu. Kierując się miłością duchową, patrzycie na wszystko szeroko i sprawy do załatwienia są rozwiązywane bardzo szybko.
Dostajecie podpowiedzi, które potraficie odczytać prawidłowo i kierujcie się do bram raju duchowego. Wasze zdrowie też bardzo szybko pokaże wam, czy podążacie prawidłową drogą. Kierując się rozwojem duchowym, wasze ciało bardzo szybko powróci do pełnej sprawności. Wybierzcie tą właściwą drogę, aby w waszym życiu ziemskim działo się wam jak najlepiej.